To było prawdziwe piłkarskie święto przy Struga. Zieloni na swój stadion wrócili po ośmiu latach przerwy. Mecz obejrzało niemal osiem tysięcy trzystu widzów.
Tenemos, <laughs> bueno, hay mucha historia, ¿no?
Stadion, nie można zapomnieć o tej historii, gdzie z tym miejscem wiąże się wielka historia z przeszłości.
Y hay que, creo que ahí el equipo jugó mucho tiempo y ha hecho mucho, ha ganado muchos partidos, pero bueno, el nuevo estadio tiene mucha mejor acústica.
Tu było wygranych wiele meczów i o tym nie można zapominać, ale ten stadion ma lepszą akustykę i ludzie są bliżej drużyny, są bliżej boiska.
To święto zepsuła jednak Cracovia. Rywale wygrali przy Struga sześćdziesiąt trzy jeden do zera po golu Benjamina Kalmana.
Hemos tenido un buen partido, hemos intentado crear nuestras ocasiones,
Oprócz rezultatu zagraliśmy bardzo dobry mecz, kreowaliśmy sytuację, staraliśmy się nawet finalizować je, ale na koniec okazało się, że to szczęście nie było z nami.
tener la posición y bueno, finalizar. Lo bueno, bueno, hay que felicitarlos a los chicos, a los jugadores, porque han dado todo.
Na koniec trzeba pogratulować moim zawodnikom, bo dali z siebie maksa, dali z siebie maksimum, no ale na koniec nie wygraliśmy.
Y lo malo es que cuando juegas bien, creas ocasiones y no sacas nada.
Kiedy tworzysz sytuację, kiedy grasz swój futbol i na koniec nie wygrywasz, no to to jest złe, kiedy nie dostajesz za to żadnej nagrody i wychodzisz z niczym.
Zieloni w tym spotkaniu byli bardzo nieskuteczni, mieli mnóstwo okazji, ale gola nie zdobyli. Sam Pedro Henrique w pierwszej połowie trzykrotnie trafił w poprzeczkę i raz w słupek.
Pero bueno, no ha tenido suerte ese día.
Nie miał szczęścia, ale mamy nadzieję, że w następnych meczach to szczęście się odwróci i to, co dzisiaj nie wpadło, wpadnie w następnych meczach i zakończy się golem.
Esperemos que en los próximos partidos todo lo que no ha tenido ahora se transforme en los próximos partidos en goles.
Po trzech meczach sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego P K O Ekstraklasy Radomiak Radom ma na koncie trzy punkty.